Cześć kochani, to znowu ja. Dzisiaj Wam pokażę, jak przyrządzić super świetne, szybkie pesto pietruszkowe, które możecie naprawdę do wielu rzeczy dodać i które może leżeć w lodówce i nic się z nim dziać nie będzie. Możecie dodać je na przykład na krakersy, do tego serek, możecie je dodać, zrobić makaron, ugotować z tym pesto. Pokażę Wam jeszcze przepis na takie pyszne placuszki, takie placuszki racuszki. O, udało mi się! Słuchajcie, z pesto właśnie pietruszkowym i z cukinią. Są naprawdę fajne i zdrowe, więc pokażę Wam na razie pesto i do czego je wykorzystacie, to będę Wam oczywiście gadać ciągle, co nie? Jak to ja będę gadać. Mam blender, mam przygotowany, mam pęczek pietruszki. Pęczek pietruszki, o, taki pęczek, umyty wcześniej, oczywiście, wiecie, nie będę Wam tego powtarzać. Myjcie ten. Widzicie, o, ja tutaj wrzucam je. Wszystko z łodygami, wszystko, wszystko, wszystko. Mam dobry blender. Mam 3 ząbki czosnku. Do tego mam słonecznik, niesolony, łuskany. I sypię. Ja nie ważę, wiecie, ja jestem, zresztą Wam mówiłam, 2 garści dam. 2 garści dam, dobra. W moim przypadku 2 garści jest. Ok. I najważniejszy składnik. Bardzo dobra oliwa. To jest podstawa pesto. I troszkę jej wlejemy. Ja myślę, że tak około... Czekajcie, mi tu wyjdą mililitry. Niby mam tu miarkę. Myślę, że... Czekajcie, czekajcie, kochani. 100 mililitrów. Może nie. Może... No niecałe, może jakieś 80 mililitrów. Każda kropla oliwy jest cenna. Naprawdę warto ją pić, jeść i nie smażcie na niej, bo to wszystko traci. Wylatuje wiadomo gdzie. Dam troszkę soli, ale wiecie, tak opcjonalnie i dam jakąś łyżkę octu. I teraz słuchajcie, no i teraz jazda, prawda? Jazda z blenderem, jedziemy. Blender, dajesz radę. Musicie to naprawdę dobrze zmiksować.
No i co jest? Dobrze? Dobra, sprawdźmy to. Pycha. Powiem Wam coś jeszcze. Do pesto często są w przepisach, kochani, orzeszki pini. Ja ich nie kupuję, bo one są drogie, a smakowo, jeżeli ktoś lubi oczywiście i uważa, że one są naprawdę, dają cuda, jakie tylko mogą być nam w zdrowiu, proszę bardzo, to każdy, to jest dowolna sprawa, kto co lubi, prawda? Ja ich nie daję. I daję słonecznik, tak samo jak robię pesto z bazylii czy z suszonych pomidorów, które też Wam kiedyś pokażę, ponieważ uważam, że słonecznik jest lepszy. Też jest tłusty i też jest bardzo dobry, właśnie, bo to o to chodzi w tym pesto, żeby to pesto się tak maziało. To ma być taka pasta, prawda? I słuchajcie, no i widzicie, co robimy oczywiście. Patrzcie, kolor jest przepiękny. Znaczy, zależy, jak się z komu skojarzy. Dla mnie <laughs> wygląda pięknie. Słuchajcie, jest trochę to mało słone, nie jest to mega słone, ale to nic, bo to przecież będziemy dodawać. Słuchajcie, pesto jest pyszne. Dajemy to do słoiczka, zamykamy szczelnie i trzymamy tydzień w lodówce, spokojnie może być. Więc pozdrawiam Was serdecznie, oglądajcie, subskrybujcie. Pamiętajcie, pesto szybko, prosto. Pa!